Jak najłatwiej pozbyć się lub zneutralizować kompleksy? Odpowiedź jest zaskakująco prosta. Głową. Uporządkowaniem proporcji, skali i priorytetów. Wytłumaczeniem sobie pewnych spraw i potasowaniem kart od nowa. Czyli nie uporczywa walka z każdą niedoskonałością ciała, tylko zmiana sposobu ich postrzegania, traktowania. Często to my sami wyolbrzymiamy dany feler. Jedynie w naszych oczach jest on taki straszny. Inni wcale tak tego nie widzą. Można od rana do nocy cierpieć, wstydzić, rozpaczliwie ukrywać wady, tuszować je lub zaakceptować stan rzeczy, ale traktować go z dystansem i pogodną autoironią. Jesteśmy wtedy zupełnie inaczej postrzegani. Lepiej poznając kogoś ciekawego, rzucić na przykład dla żartu: a do czego ci taki krótkonogi dziwoląg jak ja? I od razu wyklarować sytuację, niż narażać się potem na katusze i szok podczas powrotu z W C. Autoironia, autodystans i poczucie humoru. Oto trzy złote rady, najlepsza broń w przypadku wszelkich kompleksów. Co ważne, łatwo się tego nauczyć, okazji do ćwiczenia tych manewrów jest multum. Już po kilkunastu próbach zaczyna wychodzić nam to super. Naturalnie, z humorem i na luzie. Kompleksy to biczowanie się, zamęczanie, robienie z igły widły. Do tego fatalnie wpływa na naszą psychikę. A to za niski, a to za wysoka, to za gruba, to za chuda, nie taka figura, nos, okropne uszy, cera, łysina, nogi, brzuch, pośladki. Mając nadwagę łatwo to poprawić, ileż to roboty. Ale co ma zrobić ktoś, kto dostał w genach króciutkie nogi, cierpi na hirsutyzm lub wyłysiał jako nastolatek? Dziś każdy może być na swój sposób fajny. Pomijam triki kosmetyczne bądź z fake bielizną, bo są ryzykowne i kończą się na ogół bolesną wtopą. Mamy sporo innych możliwości kompensacji wad fizycznych. To mam brzydkie? Trudno, ale za to tamto ładne. Nie mam ciała Usaina Bolta, Malajki Mihambo albo Justyny Święty Ersetic, ale mam za to intelekt Urbana, Lipińskiej czy Osieckiej. Nie mam może zaskoku i esprit Kuby Wojewódzkiego, ale mam za to skromność i przyzwoitość Tadzia Mazowieckiego. Nie mam życiowej przebojowości, talentów i dynamiki Madony, mam za to rzadkie poczucie humoru i jestem do tego oazą spokoju. Dokuczają nam, hejtują? Już o tym mówiłem. Zamiast ciągłych zasłon, gardy lub brania na klatę, unik i przepuszczamy wszystko bokiem.
Czuby i prymitywy są wszędzie, nie da się ich całkiem uniknąć. Gardzić hejterami, ignorować, śmiać się z nich, traktować z politowaniem i koniecznie zawsze kontra, riposta, oddanie pięknym za nadobne. Te, cwaniak, ty nie bądź taki Alain Delon. Na siebie popatrz, pajacu, na te swoje to i to. Tu wymieniamy jego wady. Drugi raz już nie będzie taki skory do poniżania nas. Podobnie u dziewczyn. Te, gwiazda z przeceny, ty nie bądź taka Gina Lollobrigida. Spójrz lepiej na swoje to i to. Pamiętajmy, że chamy i prymitywy wady widzą tylko u innych, u siebie nie. Nie dajmy im nigdy wchodzić sobie na głowę. Uczmy się od małego walczyć o swoje, bronić się, nie tolerować zła, nie puszczać płazem. Jeśli nie możesz walczyć jak lew, walcz jak lis. Gdy rywal jest zbyt silny, trzeba pokonać go sposobem, głową albo zbudować koalicję. Mądra głowa wcześniej czy później pokona każdego osiłka. Szkolny mobbing załatwiałbym właśnie tak, zawiązywaniem aliansów. Czasem wystarczy jeden mocarny sojusznik i problem rozwiązany. Jeśli jednak oprawców jest wielu lub z innych powodów mamy przechlapane, nie ma sensu brnąć w to dalej. Trzeba szybko zmienić szkołę, środowisko, niekiedy nawet miejsce zamieszkania. Co do mobbingu w pracy, wyznaję żelazną zasadę. Nęka cię ktoś, robi sobie z ciebie treningowy wór, krótka gadka. Ostrzegam cię ostatni raz. Jeszcze jeden atak na moją osobę, a powiadomię kogo trzeba i bekniesz, a potem zaskarżę cię jeszcze o kasę. Wara ode mnie, pajacu. Bądźmy jak rosomak, choć mały i niepozorny, nie daje sobie w kaszę dmuchać. A gdy gulo gulo się wnerwi, i Ursus Arctis musi uważać.